To jak to w końcu jest? Chcę czy muszę? Bardzo zasadnicze pytanie, którego nie zadaje sobie niemal nikt. Widać, język potrafi kształtować rzeczywistość. Taki pogląd głosił już Terence McKenna i sądzę, że wielu, wielu innych filozofów tak naprawdę. Słowem tworzymy rzeczywistość. I nawet jeżeli uważamy, że słowo nie jest tak naprawdę rzeczywistością, a jedynie symbolem, marnym odbiciem rzeczywistości, to jednak potrafimy tworzyć nim i kreować, zmieniać tą rzeczywistość. Słowo stało się narzędziem do skreowania rzeczywistości, ponieważ my tak bardzo uwierzyliśmy w słowa. Tak naprawdę wszystkie konflikty międzyreligijne sprowadzają się do sporu o nazewnictwo. I jeżeli ktoś przeanalizuje ten problem, to się zgodzi z tym. <clears throat> Ponieważ wiele z nich wyznaje praktycznie to samo, łącznie z filozofami wschodu. Jezus mówił to samo, co buddyjscy mnisi teraz mówią. I mówili przez ostatnie tysiące lat. Więc tak naprawdę, gdy zejdziemy bardzo, bardzo daleko ze swoimi poszukiwaniami, to dojdziemy do wniosku, że słowo tak naprawdę nic nie znaczy. Ale my, ludzie, nasza cywilizacja, nadaliśmy mu takie znaczenie, że jest w stanie kreować rzeczywistość, ma tą moc. My nadaliśmy mu tą moc. I jest to niesamowite, ponieważ jednocześnie nie zdajemy sobie z tego sprawy. I często rzucamy różne słowa, bagatelizując ich znaczenie i bagatelizując ich moc. Obecnie ludzie wierzą, że jedynie 5% w ciągu dnia to nasze świadome działanie. Jeżeli 5% w ciągu dnia to nasze świadome działanie, to 95% to działanie podświadomości. Czyli części naszego mózgu, części naszego ja, której absolutnie nie jesteśmy w stanie kontrolować. Jedyne, co możemy robić, to programować tą część.
A programowanie podświadomości wymaga systematyczności, samodyscypliny, czasu przede wszystkim i wiary, bo to tak naprawdę jest podstawa. Bez wiary w to, że jesteś w stanie to robić, to nigdy ci się to nie uda, ponieważ nigdy nie znajdziesz odpowiedniej motywacji, aby to robić. A motywacja jest równie ważna, ponieważ jeżeli ustalimy sobie motywację taką, że chcę być lepszy niż jestem teraz, to również nie będzie działać. To nie jest motywacja, która napędza do działania, ponieważ jest to negatywna motywacja. Zawsze należy szukać pozytywnej motywacji do wszystkiego, co chcemy zrobić. Do każdego naszego celu najpierw musimy obrać pozytywną motywację. Ponieważ pozytywna motywacja to nagroda. To dla mózgu coś słodkiego, coś dobrego, coś, co chce podtrzymywać w sobie. Tak więc jaką motywację pozytywną moglibyśmy dobrać do naszego celu, jakim właśnie jest to, o czym przed chwilą mówiliśmy? Jeżeli ustalę sobie, że chcę być po prostu lepszy niż jestem teraz, to znaczy, że myślę o sobie źle. Ale, tak jak wcześniej powiedziałem, słowa mają bardzo duże znaczenie. I to, jak je ustawimy czasem, to jak zrozumiemy nasz cel, może znaczyć bardzo, bardzo wiele. I teraz przyjmijmy założenie, że zamiast starać się być lepszym niż jestem, spróbujmy znaleźć motywację, która będzie przeciwieństwem tego. Ale nie przeciwieństwem w sensie, że staram się być gorszym niż jestem. Tylko przeciwieństwo rozumowania tej negatywnej strony tego przesłania i zamienienie ją w coś pozytywnego. Więc spróbujmy zamienić ją w coś takiego jak na przykład chcę się rozwijać cały czas. Chcę się permanentnie uczyć. Wtedy tak naprawdę nie określam siebie jako negatywnej osoby w tym czasie i potencjalnie pozytywnej osoby później, Tylko postrzegam siebie jako poszukiwacza, jako naukowca, jako kogoś, kto cały czas chce się rozwijać. I to jest moja motywacja. Jeżeli siadam do medytacji, to moją motywacją już nie jest stać się lepszym, ale ciekawość. Najnormalniej w świecie ciekawość. Co tam się wydarzy? Co zobaczę? Co jeszcze znajdę w sobie? I to jest motywacja pozytywna. I w ten sposób twój mózg, twoja podświadomość jest skłonna się programować. Przy użyciu twojej świadomości, przy użyciu świadomych działań, świadomych narzędzi. No ale wracając do tego, że korzystamy mimo wszystko, nawet jak wyszkolimy swoją podświadomość, zaprogramujemy ją tak, jakbyśmy chcieli, to tak naprawdę wciąż nie jesteśmy w stanie kontrolować jej cały czas. Ona nie będzie sobie działała non-stop. Tak naprawdę świadomość warto używać po to, aby tą podświadomość cały czas korygować, jej działanie. Ona sobie idzie jakąś drogą, gdzieś tam chce, żebyśmy robili to, to i to. I jeżeli jest dobrze zaprogramowana, to przez większość czasu idzie tam, gdzie chcemy. Ale zawsze od czasu do czasu gdzieś zbacza z drogi. I wtedy właśnie to 5% świadomości jest potrzebne po to, żeby ją z powrotem wrzucić na te właściwe tory, gdzie chcemy, aby była. I jak to robimy? Jest jeden bardzo łatwy sposób, który każdy może zastosować od teraz, od razu w swoim życiu. I polecam dać temu czas. Stosować się do tego przynajmniej przez kilka miesięcy. I potem obserwować, jakie są efekty, co się zmieniło w moim życiu, jak zmienił się mój światopogląd. A metoda, o której mówię, jest banalnie prosta. Zawsze, gdy używasz słowa muszę, albo chcesz użyć słowa muszę, nie używaj go. Zapomnij o takim słowie. Nic nie musisz. Zawsze zastępuj go słowem chcę. Choćby zdanie miało ci wyglądać na najgłupsze na świecie i że coś jest z nim nie tak, to pamiętaj, że to twoja podświadomość ci mówi, że tak jest, bo tak jest zaprogramowana. Więc na siłę wymieniaj słowa muszę na słowa chcę. Nawet jeżeli zdarzy ci się już powiedzieć muszę, bo się zapomnisz, przypomnij sobie o chcę i powtórz nie muszę, chcę. I ta metoda sprawia, że nagle kreujesz rzeczywistość na innym poziomie. Rzeczywistość, w której robisz tylko to, co chcesz i nic nie musisz.
I to jest realna rzeczywistość. W ten sposób przestajesz żyć w świecie snów. Ten świat snów gdzieś tam odchodzi i zapominasz o nim. I teraz wydaje ci się, używając słowa muszę na co dzień, wydaje ci się, że ten świat, w którym jesteś, jest rzeczywisty. Że właśnie w tym świecie wszystko musisz, a właściwie więcej musisz niż chcesz, jeśli chodzi o twoje dzienne aktywności. Ale zastanów się nad tym. Przemyśl to, przeanalizuj, wejdź głębiej. Często słyszę, że ktoś mówi: muszę iść na zakupy, bo skończyły mi się bułki. Prosty przykład. Na pewno wielu z nas użyło tego sformułowania przynajmniej raz w życiu. Muszę iść na zakupy, bo coś mi się skończyło w kuchni. I możesz na tym poprzestać. To może być koniec twojego myślenia. Ale gdyby pójść kawałek dalej, czy naprawdę musisz iść na zakupy? Dlaczego idziesz na zakupy? Idę na zakupy, żeby kupić bułki. Okej. Ale dlaczego bułki? Bo muszę coś jeść. Okej. Ale dlaczego musisz jeść? Bo jak nie będę jadł, to nie będę żył. Okej. Ale jednak ja sam przez 3 dni nie jem. Robię taki post od czasu do czasu. Ludzie przez 20 dni nie jedzą. Więc naprawdę musisz? Czy po prostu chcesz iść do sklepu, kupić sobie bułki? Bo chcesz tego. I oczywiście, jeżeli nie będziesz jadł przez te 30 dni, stracisz całe zapasy tłuszczowe, to w pewnym momencie jesteś zmuszony, żeby zjeść te bułki. Albo zjeść cokolwiek innego. Ale czy na pewno jesteś zmuszony? Przecież kto w ciebie to wmusza? No bo jeżeli nic nie zjem, to umrę. Aha! Czyli chcesz żyć. Nie musisz żyć. Nikt cię do tego nie zmusza. Możesz w każdej chwili się wypisać. Ale chcesz żyć. Więc zaczynając od tego punktu, do którego doszliśmy, rozumując wstecznie. To jest punkt, Gdzie kończy się droga? Dalej nie znamy, co jest. Nie wiemy, nie wyobrażamy sobie tego, nie mamy konceptu, co jest potem. Wiemy tylko, że chcemy żyć. Jeżeli nie chcemy popełnić samobójstwa, jeżeli nie chcemy umrzeć, to znaczy, że chcemy żyć. To nie jest tak, że możemy podchodzić do tego neutralnie. Albo chcę umrzeć, albo chcę żyć. Jeżeli nie chcę żyć, to chcę umrzeć. Jeżeli nie chcę umrzeć, to chcę żyć. Więc startując w tym punkcie, chcę żyć. Okej, chcę żyć, więc chcę jeść, więc chcę pić, więc chcę chodzić, więc chcę mówić. Czy gdziekolwiek tutaj na tej drodze cokolwiek musisz? Czy jeżeli powiesz, muszę iść do pracy i pójdziesz tak samo do samego początku tego rozumowania, to czy naprawdę musisz iść do pracy? Analizując całe swoje życie, doszedłem do wniosku, że w życiu nigdy, ale to nigdy nic nie musiałem. Wszystko, ale to dosłownie najdrobniejsza mała rzecz, jaka wydarzyła się w moim życiu, była dlatego, że chciałem. Że chciałem, aby tam była. Nawet jeżeli nie była przyjemna, nawet jeżeli nie miałem na to ochoty, to chciałem, jak wyjście do dentysty. Borowanie w zębach wcale nie jest przyjemne, ale chcesz mieć zęby, chcesz zachować je, chcesz, żeby ci się nie psuły, chcesz, żeby były zdrowe, chcesz ty być zdrowy. Więc chcesz iść do dentysty i chcesz tam siedzieć i przeżywać to, co przeżywasz. Otwórzmy swój rozum na możliwość kreowania rzeczywistości i świata swoimi słowami. I zamień każde muszę na chcę. I zobaczysz, że świat jest dużo bardziej magiczny i niepoznany, tajemniczy, ale też równie piękny i niesamowity, niż kiedykolwiek ci się wydawało. Spróbuj.